Sowiński ten... A, ten Kornik, ten...
Czy może coś tym zawodniku w ogóle powiedzieć?
Kurczę, wiesz co, oglądałem jego ostatnie walki, taki no... Nie no, Sowiński prze... Kornik trzy zero. Zobaczysz, Sowiński przez Kornik trzy zero.
Eee, Łukasz Chlewicki, e, sądzę, że jest, e, że pierwszy raz w tej kategorii i pokaże klasę.
O shit. I to jest trudne pytanie, nie? Ale jednak e, z Arturem mam jakiś kontakt taki ten, więc e, stawiałbym na Artura tak po koleżeńsku. Łukasza też bardzo lubię, ale Artur wiadomo.
Wydaje mi się, że Chlewicki, bo przychodzi z wagi, wagi wyżej i powinien, powinien być silniejszy, tak mi się wydaje.
Ja za Saszką. Ja jestem za Saszką.
Nie wiem, ale bardziej chyba Kornik.
Sowiński. Sowiński, Kornik, tylko Kornik. <laughs>
Tutaj pytanie, jak Kornik znowu jest wyższy od Chlewickiego, tak jak z Barnauim walczył. Ja myślę, że jednak warunkami jeszcze odstaje trochę Kornik, chyba że ten będzie miał jakieś problemy z wagą, ale no nie sądzę, bo jednak no, profesjonalista, także no, Artur Sowiński.
Eee, Sowiński, dlatego że, że po prostu z Sowińskim trochę trenowałem e, na, na, na seminariach, e, tarzałem się z nim trochę, także, także lepiej go znam, dlatego właśnie Kornik.
Chlewicki.
Sowiński.
Sowiński.
No tutaj jeżeli Sasza zbije, jeżeli Sasza zbije do, do odpowiedniej wagi, tak, no ale liczę, że na pewno to mu się uda, bo nie podjąłby takiej decyzji, gdyby, gdyby nie był pewien, że, że, tak, że tak się uda. Um, to będzie trudnym przeciwnikiem dla Artura, ale Artur ma dużo lepsze warunki fizyczne, ma dłuższe ręce, dłuższe nogi i myślę, że um, dzięki temu będzie w stanie Saszę poddać. Także obstawiam, że najpóźniej druga runda poddanie.